Witajcie, drodzy kochani. Ja w dzisiejszym programie chciałbym również powiedzieć kilka słów na temat nieprzywiązywania się do rzeczy materialnych w tym świecie materialnym. Ponieważ niektóre osoby, które osobiście znam, są przywiązani do pewnych osób. Czy to mężczyzna do kobiety, czy kobieta do mężczyzny. A nieraz jest tak, że przez oddziaływanie losu dwie osoby są rozdzielone. Ja w tej chwili znam pewną osobę, która jest tutaj z Polski. Osoba jest druga na pewnej wyspie, gdzieś bardzo daleko, koło Australii. No i ta osoba tutaj po prostu cierpi z tego powodu, że jest po prostu w separacji. Również mogą wystąpić w tym świecie materialnym takie separacje, że na przykład jest rodzina i dziecko z powodów zdrowotnych no po prostu umiera. I ta rodzina po prostu, matka przede wszystkim, bo to jest jej dziecko, bardzo ciężko to przechodzi, cierpi z tego powodu, że ta dusza odeszła z tego ciała. I ja chciałbym powiedzieć, że w przeszłości również byli królowie w Indiach, którzy również borykali się z podobnym problemem, że mieli syna, który miał objąć królestwo i ten syn z powodów zdrowotnych no po prostu zmarł. I król był w wielkiej rozpaczy, rozpaczał wielo, chyba nawet więcej jak jeden miesiąc. Kazał robić jakieś specjalne ofiary, jakieś specjalne, powołał braminów do robienia specjalnych ofiar w sprawie właśnie tego, tego syna, żeby dziecko wróciło do życia i tak dalej. I mimo wszystkich mantr, mimo wszystkich technologii, mimo wszystkich rzeczy, które używał, żeby to, ta dusza wróciła do ciała, no po prostu to dziecko jakoś nie wracało, ale już tak był bardzo zrozpaczony, że w jeden dzień po prostu ta dusza wróciła do tego ciała. Ta dusza, co była synem króla, i przemówiła w sposób transcendentalny. Powiedziała temu królowi, że jest duszą, że jest cząstką najwyższego Boga, która jest nieśmiertelna, której nie można spalić, nie można zniszczyć. Po prostu wytłumaczyła królowi całą wiedzę transcendentalną, całą wiedzę transcendentalną, która właśnie znajduje się w Wedach. Że tak naprawdę my jesteśmy duszą, nie należymy do nikogo, ani do niczego. Jesteśmy niezniszczalną cząstką, wieczną cząstką najwyższego Boga, która albo może utożsamiać się z energią wyższą, z energią duchową, lub może się utożsamiać z energią niższą, z energią materialną tego świata materialnego.
Także nie możemy się, drodzy kochani, lamentować, że straciliśmy jakieś dziecko, że małżonek stracił małżonkę, czy małżonka straciła swojego męża yy, przez jakąś chorobę, czy przez jakikolwiek wypadek, czy przez jakiekolwiek yy, eliksirowanie, bo też takie są eliksirowania, które ostatnio były. Musimy, drodzy kochani, być utwierdzeni w jaźni, utwierdzeni w duszy, utwierdzeni we wierze, utwierdzeni w tym, że jesteśmy rzeczywiście duszą. I jeżeli ktoś straci dom albo jakieś rzeczy materialne, nie powinien być przywiązany do tego, nie powinien lamentować się cały czas na okrągło, że stracił dom, że stracił swój teren, że stracił pałac, że stracił jakąś, jakiś kraj, bo też tacy byli królowie, którzy stracili swoje, swoje królestwa, swoje zamki, swoje kraje, swoje domy. A w tych czasach są ludzie, którzy potracili w związku z pewnymi długami, które mieli w stosunku do czegoś, czy do banku, czy do kogokolwiek, stracili swoje domy, stracili swoje posiadłości. To, drodzy kochani, nie lamentujcie się, ponieważ możliwe, że Bóg ma inny plan w stosunku do was, że możliwe jest tak nieraz, że ktoś stracił z jednej strony, a zyskał pięć razy tyle z drugiej strony. Też były takie przypadki, że ktoś coś stracił, a potem zyskał po jakimś czasie większe bogactwo, jak miał. Dzięki swojej inteligencji, dzięki temu, że jest bardzo mądry, dzięki temu, że jest bardzo inteligentny, osoba dzięki swojej inteligencji zyskała również olbrzymie bogactwo, olbrzymie domy, olbrzymie zamki i tak dalej, i tak dalej, dzięki rozwijaniu swojego biznesu, swojej firmy. Także wszystko w tym świecie materialnym, drodzy kochani, chcę powiedzieć, że jest zmienne. Raz jesteście fortuna na dole, raz jesteście u góry. I tak to po prostu funkcjonuje w tym świecie materialnym. Raz urodzicie się na planetach ziemskich, raz możecie się urodzić dzięki swoim dobrym czynnościom, dzięki pomaganiu w gunie dobroci biednym ludziom. Możecie robić czynności w gunie dobroci i te dobre czynności, drodzy kochani, prowadzą was na wyższe planety niebiańskie, gdzie jesteście po wiele, wiele setek lat, czy tysiące lat, na wiele, wiele tysięcy lat niekiedy możecie żyć na tych planetach niebiańskich, ale po jakimś czasie znowu ta dusza y, traci powłokę cielesną i musi wrócić na te ziemskie planety, żeby tutaj się oczyścić, spotkać mistrza duchowego i dzięki y, szczęściu, dzięki prowadzeniu życia duchowego udać się na planety Wajkunta, z których już nie musi się wracać, nie musi się rodzić w ciele materialnym. Także drodzy kochani, Musicie starać się być w życiu transcendentalni. Ani nie, nie perturbować waszego umysłu, że coś wychodzi źle, że coś wychodzi dobrze, że ktoś was obraża, że ktoś wam mówi dobre rzeczy lub przykre, że jest zimno, że jest ciepło, że jest upał, że jest chłód, że jest zima, że jest śnieg. Nie możecie po prostu tym się przejmować, bo to są po prostu stany umysłu, które są w tym świecie materialnym. Także to jest taka instrukcja dla was i ja jeszcze od siebie zachęcam każdego do y, zakupu aronitu. Mam tutaj przed sobą aronit personal, jest aronit bardzo zdrowy. On pracuje wiele, wiele lat. Możecie go nosić w kieszeni, możecie go nosić w torebce, możecie go mieć pod łóżkiem, możecie go mieć pod poduszką. Zachęcam dla osób, które ciężko pracują, osoby, które naprawdę bardzo fizycznie ciężko pracują na budowie czy gdziekolwiek indziej, żeby go zawsze miały przy sobie. Daje odpowiednią ilość energii, dzięki czemu usuwa zmęczenie, stres, e, przede wszystkim zmęczenie. Także możecie się zaopatrzyć na linku pod YouTube'em właśnie przez, na, e, o ten aronit, możecie go sobie zakupić, jak również inne modele, które są na dom, jest na komórkę i na samochód. Od siebie się żegnam, jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie tutaj z gór Teneryfy i do widzenia.